No już nie mam więcej. Chyba że muszę przynieść stroka. Mm. Załadunek wajda. Ciąłem. <clears throat> Jesteśmy na przedmieściach miasta, które, w którym, w którym to siedzibę ma swój słynny na cały świat mormoński chór tabernakulum. Dokonaliśmy pierwszego dropu, jedziemy na zrzutkę numer dwa do agenta zero zero siedem. Tam pozbędziemy się prawie że połowy ładunku i a, czym prędzej udamy się na północ, aby dokonać zrzutki numer trzy <clears throat> na północnych przedmieściach i a, zostanie nam tylko czwórka, która to będzie w Idaho. Chyba zrobię ją jutro rano. <clears throat> Z prawej strony gardło mnie chra <clears throat> swędzi. To ta klimatyzacja. Z prawej strony białe i e, odbijające się w słońcu płaskie obszary Salt Lake'u.
Ale nie o tym. E, przyjechałem na rozładunek, miałem, patrzę, zajeżdża truck Prince'a. Taki Wolwiak, niebieski. Jest okej. Wjeżdżam bliżej, coś widzę sobie nie radził z parkowaniem. W ogóle nie mógł wycofać do... Czy wycofał ostatecznie oczywiście do doku, ale zajmowało mu to długo. <clears throat> Podjeżdżam bliżej, patrzę, a tam jest napisane para księżniczek jako obsada. I rzeczywiście dwie takie panie, starsze ode mnie, kanadyjskie, francuski. Jedna z nich parkowała, druga e, pomagała pani, <clears throat> otwierała drzwi. Wreszcie się uporali z tym. Potem jedna weszła się strzekować razem ze mną. Mówiła coś tam po francusku przez telefon. Po angielsku troszkę tam dukała, ale dała radę się dogadać. I mówi zdziwiona taka, tyle roboty dla jedną paletę się pyta, pyta się w ofisie. Bo tu, bo tu e, u tego customera trzeba się podjechać do doku, zaczokować kołka, odczepić się od przyczepy, odjechać, zostawić przyczepę, zaparkować naprzeciwko ofisu. Wszystko oczywiście ze względów e, pseudobezpieczeństwa. Także takie coś gorąco dzisiaj tutaj. Jesteśmy już właściwie na obszarach półpustynnych Ameryki Centralnej. Z drugiej strony gór skalistych. I zobaczymy, co ten dzionek przyniesie dzisiaj. Jedziemy dalej. Drop numer dwa dokonany. Udało mi się wcisnąć wcześniej przed kolejką, bo tam był tylko jeden dok otwarty. Byli busy. A to był taki trudny dok. Na prawo trzeba było na ślepą stronę parkować i nikt tam z chłopów nie chciał wjeżdżać, więc ja pomyślałem, słuchajcie, powiedziałem, pusty dok, to ja sobie wjadę. To oni mówią, dobra, to jedź. No to zaparkowałem i wskoczyłem przed kolejkę i szybko mi rozładowali i udało mi się. Czasem człowiek, yy, głuptas ma trochę szczęścia, jak to się mówi. Dobra, idziemy teraz zrobić szybko trzeciego dropka. Potem zostanie ostatni. Na północy to ja go dzisiaj zrobię bez problemu. Co mi akurat nie pasuje. Ale cóż, zobaczymy, jak to będzie. Teraz stara, znana procedura poszukiwania firmy. Jak się firma nazywa? Coś tam. Jest firma, która chyba produkuje Armor Trucks. dwa pięć trzy pięć. Czyli te samochody opancerzone służące do zbierania dzięgów ze sklepów.
I my do nich przywozimy jakieś części. I tak wygląda przy okazji dzielnica przemysłowa Salt Lake. Jesteśmy w samym mieście, na jego zachodnich industrialnych przedmieściach. Przed nami zarysowuje się linia gór skalistych, które do tej pory mają dość sporo śniegu. Jest druga połowa już y, czerwca. Przeszliśmy równonoc niedawno, dwa, trzy, cztery dni temu. I od tej pory dzień zaczyna być, zdaje się, krótszy. Aż do przesilenia jesiennego we wrześniu chyba. Dobra, gadu gadu, sratutatu. Firma jaka ma być? dwa pięć trzy pięć z prawej strony. Gorąco się tu już zrobiło o tej porze, bo jest
In a quarter mile, your destination will be on the right.
dziesiąta trzydzieści rano, ale tegoroczne lato jest i tak o wiele chłodniejsze niż zeszłoroczne, niż typowe lato. Więcej, zima była dłuższa, śnieg leży do tej pory niepotopiony, rzeki wezbrane, potoki wezbrane. Mają dok, chyba widzę już. Chyba ich widzę. I gdzie tu się zaparkować? To jest chyba parkowanie z ulicy. Też się zastanawiałem, a nie, to jest ta firma obok. To jeszcze nie widzę. Się zastanawiałem, jak tu wjechać. Jak tu zaparkować, bo na mapie nie widzę, gdzie oni mają doki. Zobaczymy. Najwyżej trzeba będzie strzelić kółeczko. I M A. No jest tu jakaś brama, jakiś luń.
Your destination is on the right.
Ale jak to niby do cholery? No dobra. To jest ten budynek po prawej. Trzeba spróbować tutaj wejść do środka. Okej. Zobaczymy co i jak. Stoję na ulicy, ale trudno, nie ma wyjścia.
Z, z cyklu ciekawostki w pracy, drop numer trzy był tak jak podejrzewałem, w takiej firmie, która zajmuje się, robi coś z... po prostu zbiera gotówkę ze sklepów samochodami pancernymi. I rozmawiałem z takim byłym żołnierzem,
You are on the fastest route. You will arrive at two twenty-four p m
który mówi, że stacjonował w Polsce. Był, znaczy w Niemczech, ale podróżował też po Polsce, jak się dowiedział, że ja jestem z Polski.
Go west on West thirteen thirty South, West California Avenue toward two thousand seven hundred West Pioneer Road.
Caralho. W drugą stronę miałem jechać?
In eight hundred feet, make a U-turn.
Continue point one miles, then make a U-turn.
Oh, shit. W drugą stronę powinienem pojechać. Źle zawinąłem. Dobra, koniec pierniczenia, muszę się skupić. No dobra. Co ja mówiłem? Historyjkę opowiadałem z załadunku, z rozładunku ostatniego.
You arrive at two point two miles.
I ten żołnierz mi opowiadał, że jego ojciec, że on był w Polsce. O, to fajnie, jak byłeś w Polsce? A mówię, a byłem synem. Mój ojciec pracował. Tam w którymś tam, w osiemdziesiątym którymś roku. A, w osiemdziesiątym to jeszcze mówię przed, przed upadkiem muru, tak, mówię, no jeszcze w czasach zimnej wojny. Mój ojciec tam pracował i jeździł do Polski, jeździł i do Czech. Ja, ja tam z nim byłem w Czechach i w Polsce. A ja mówię, a to pewnie twój ojciec był szpiegiem. No i się uśmiechnął, mówi, nie szpiegiem, tylko zbieraczem informacji niejawnych. No i o, mówi, że dzięki temu rozmawia odrobinę po niemiecku, że był w Niemczech. Może troszeczkę rozumie ruski, mówi po hiszpańsku, po portugalsku, bo zjeździł ojciec z ojcem, jak byłem małym dzieckiem, to ojca przynosili z placówki na placówkę. I zjeździł trochę Europy, no i mówi, o, że ale mój ojciec tam nic złego nie robił, on był dobrym gościem. Ja mówię, no tak, ale ty tak naprawdę nie wiesz, nie? No i tak, żeśmy sobie pogadali. Ja w całym, w całej tam miejscówce strażnik mnie pilnował cały czas, musiałem pomagać im rozładowywać, bo tam nie mieli doku. Ja miałem trzy paletki, akurat były postakowane dwie. Musiałem im pomóc rozładować. Strażnik mnie pilnował, bo tam gotówka w takich olbrzymich worach leży, normalnie tyle tego bilonu, w takich dużych kratach, crates, jak to się mówi, w takich dużych pojemnikach, skrzyniach można powiedzieć, w takich dużych workach tego bilonu tam naładowane, no i o, przywożą chłopy, rozłożą chłopy. Wszystko takie oczywiście zamknięte, pod kluczem, kamery wszędzie. I to raczej facility, raczej ten budynek nie przystosowany dla takich dużych trucków jak ja mam.
Ale musiałem wjechać do środka. Na tyle budynek był duży, że mogłem wjechać do środka, przynajmniej tyle dobrze. Ale jak żeby się tam nawrócić, to nie było miejsca. Wszystko z ulicy musiałem robić. Cofać. Także atrakcje Salt Lake. Dobra, jedziemy teraz dalej do krainy ziemniaczków. Idaho. Z prawej strony spalona przyczepa. I to był przyczynek dużego korku na highwayu, jak jechałem w drugą stronę, całe szczęście. Towar solidnie spalony. I jedną główną, najgłówniejszą przyczyną spalenia przyczepy są hamulce. Brak oleju w osiach. Na skutek tarcia powstają olbrzymie temperatury i w końcu łapie ci ogon, ogień. Tył przyczepy. Jak się zapalą gumę, to już tego nie zgasisz. Potrzebna jest straż pożarna. A tymczasem zasuwamy na dół na truck stopa.